Jest taka konsola Sony, która została zapomniana przez samą firmę. Produkowana była tylko przez dwa lata. Nigdy też nie należała do rodziny PlayStation, gdyż była o wiele potężniejsza od swoich rówieśniczek. Mowa o Sony PlayStation X P S X D V R, wydana trzynastego grudnia dwa tysiące trzeciego roku w cenie siedemdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset japońskich jenów. Po przeliczeniu w dniu premiery wychodziła kwota dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt trzy złote, nie wliczając drogich kosztów transportu. Minimalne wynagrodzenie w Polsce w dwa tysiące trzecim roku wynosiło osiemset złotych, więc konsola naprawdę kosztowała kupę kasy. Sony ochrzcił swoje dziecko nazwą PlayStation X P S X, nie mylić z poczciwą P S-ką, potocznie nazywaną P S X. Skrót P S X jest nazwą kodową pierwszej konsoli Sony. Litery P S od PlayStation, ostatnia litera X została przejęta od komputerów domowych M S X, wydawanych między innymi przez firmę Sony w latach osiemdziesiątych. Tak powstał skrót roboczy P S X. Mimo to skrót P S X został rozpowszechniony przez czasopisma komputerowe, konsolowe oraz samych graczy. Niektórzy używają tego skrótu do dnia dzisiejszego. W tym przypadku skrót Sony P S X D V R pochodzi od PlayStation, litera X od menu Cross Media Bar, które po raz pierwszy w konsoli zostało wykorzystane właśnie w tym urządzeniu. To te, które między innymi ma konsola P S P i P S trzy. Przyjęła się potoczna nazwa Sony P S X D V R, Digital Video Recorder, czyli elektroniczne urządzenie powszechnego użytku służące do nagrywania programów telewizyjnych na dysk twardy w formacie cyfrowym. Procesor układ studwudziestoośmiobitowy Emotion Engine E plus G S, wykonany w technologii dziewięćdziesiąt nanometrów, o zegarze dwieście dziewięćdziesiąt cztery megaherców, łączący w sobie układ głównego procesora i układ graficzny P S dwa, RAM trzydzieści dwa megabajty R D RAM, Wideo RAM cztery megabajty D RAM, rozdzielczość od dwustu pięćdziesięciu sześciu na dwieście dwadzieścia cztery do tysiąca dwustu osiemdziesięciu na tysiąc dwadzieścia cztery N T S C, dysk twardy sto sześćdziesiąt gigabajtów albo dwieście pięćdziesiąt gigabajtów. Jest dyskiem szyfrowanym i przypisany do jednej konsoli. Szyfr do tej pory nie został jeszcze złamany, przez co w wypadku uszkodzenia dysku jego wymiana jest praktycznie niemożliwa. Paleta kolorów dwadzieścia cztery bit do trzydziestu dwóch bit. Ciekawostką jest fakt, że P S X napędza pierwsza wersja procesora E E plus G S, który składa się z dwóch układów, które w oryginalnej P S dwa były oddzielnie: głównej jednostki przeliczeniowej Emotion Engine i jednostki przeliczeniowej grafikę Graphic Synthesizer. Później ten procesor był wykorzystywany w pierwszych modelach PlayStation trzy w celu sprzętowej emulacji gier P S dwa na P S trzy. Procesor ma niemal identyczne możliwości obliczeniowe jak odpowiedniki znajdujące się w P S dwa.
Rodzina składa się z czterech modeli, które dzielą się na dwa rodzaje. Seria D S R siedem tysięcy z dyskiem twardym dwieście pięćdziesiąt gigabajtów, tym, który właśnie omówimy, i wersja D S R pięć tysięcy z dyskiem sto sześćdziesiąt gigabajtów. Box od konsoli jest o wiele masywniejszy niż pudła od konsol PlayStation. Na przodzie widnieje nam grafika konsoli razem z logo i informacją danego modelu. Ta sama grafika z tyłu. Zestaw składa się z konsoli, pilota, kabla zasilającego, kabla A V cinche oraz instrukcje oczywiście tylko w języku japońskim. Każdego może zdziwić brak kontrolera DualShocka na wyposażeniu. Takiego dokupowaliśmy oddzielnie. Kontroler dla P S X-a był oznaczony symbolem D S R dziesięć, w którym jedyna różnica to zdecydowanie dłuższy kabel mający trzysta osiemdziesiąt centymetrów, a zwykły dwieście czterdzieści centymetrów. Pudło stylizowane na pudła od magnetowidów V H S. Kontrolerem podstawowym okazuje się pilot na podczerwień, na którym z przymusu można byłoby zagrać, gdyż oprócz przycisków multimedialnych posiada również wszystkie przyciski, które znajdują się w DualShocku dwa, kwadratem, trójkątem, kółkiem, X-em oraz analogiem. Nagrywarka jest pięknym sprzętem, który mimo swojej masywnej budowy jest pełen elegancji i widać, że P S X był projektowany tak, aby nie szpecił salonu. Potężna jednolita biała bryła nadaje sprzętowi elegancji, tak samo jak subtelny napis P S X na górnej części sprzętu. Po bokach sprzęt ma szare listwy, by można było konsolę postawić pionowo. W tej pozycji jest lekko uniesiona, pozwalając na przepuszczenie kabli dołem. Jestem pewien, że osoby mniej zaznajomione z historią konsoli wzięłyby stojący pod telewizorem P S X-a za jakiś drogi amplituner niż sprzęt, który ma możliwości konsoli. Konsola jest pokryta ala szkłem, mocną pleksją, która jest dość odporna na zarysowania. Dzięki niej nadaje głębię oraz ekskluzywny wygląd konsoli. Z przodu od lewej strony mamy włącznik, wyłącznik konsoli, przycisk wysunięcia płyty. Napęd D V D posiada dwie soczewki laserowe. Jedna pozwala na nagrywanie plików wideo na płytę D V D R W o szybkości razy cztery, a druga soczewka do odczytu C D R D V D R z prędkością razy osiem. Wyjście z gry do głównego menu, ikonka pracy dysku w stanie nagrywania, ikonka pracy wypalanej płyty oraz port podczerwieni. Po otworzeniu klapki w dół pojawia się nam wejście na dwie karty pamięci od PlayStation jeden lub PlayStation dwa, przyciski szybkiego menu, wejście do Cross Media Player, góra, dół, lewo, prawo oraz Enter.
Port na U S B jeden zero, na przykład do obsługi PlayStation Portable P S P. Port na wejście karty pamięci Memory Stick, karta używana w aparatach Sony oraz P S P. Zaś z tyłu sprzętu za drugą zaślepką znajdziemy diody pracy dysku twardego, pracę dysku H D D oraz zapis nośnika. Poniżej mamy gniazdo zasilacza na sto woltów, zasilacz jest wbudowany w konsolę, wejście internetowe R J czterdzieści pięć, optyczne wejście dźwięku, wyjście D-terminal, P S X obsługuje port D jeden oraz D dwa, sygnał obrazu o formacie szesnaście na dziewięć, siedemset dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt Progressive w jakości czterysta osiemdziesiąt i i czterysta osiemdziesiąt p. Dość popularny kabel w Japonii. Dwa wyjścia Composite do odbioru i przesyłania obrazu. Dwa wyjścia S-Video dla odbioru i przesyłania obrazu. Dwa wyjścia antenowe, jeden do odbioru sygnału z telewizji analogowej, a drugi do przesyłu. Dwa wyjścia na kontrolery DualShock dwa. Przez umiejscowienie wejść na DualShocka dwa z tyłu mamy ograniczone miejsce i nie da się używać niektórych akcesoriów, na przykład multitap. Po włączeniu konsoli przywita nas unikalny ekran wczytywania systemu z tłem niebieskim z napisem P S X. Menu konsoli to doskonale znane z P S trzy, P S P czy telewizorów Bravia z drugiej połowy lat milenijnych. Graficzny interfejs X M B Cross Media Bar, który zadebiutował właśnie na P S X, dlatego nawigacja po menu dla osób, która korzystała z P S trzy czy P S P jest prawie naturalna. Mówię prawie, bo konsola, jako że wyszła tylko w Japonii, to oryginalne jej menu jest tylko w języku japońskim. Więc żeby się połapać, trzeba wyuczyć się menu na pamięć albo wgrać pliki menu z językiem angielskim. Przeznaczeniem tego urządzenia miała być wielofunkcyjność. Był zaprojektowany przede wszystkim jako centrum medialne do domu. I tak w menu mamy dostępne opcje. Oglądanie filmów, które zgraliśmy bezpośrednio z telewizji poprzez antenę lub inny sprzęt, który podłączymy poprzez kompozyt albo zrzucony film bezpośrednio z płyty C D D V D. Nagrywanie sygnału jest możliwe poprzez kabel antenowy lub kompozytowy na dysk twardy naszej konsoli. Forma zapisu M P E G jeden, M P E G dwa w sześciu stopniach jakości nagrywania. Przeglądanie zdjęć w formacie J P G, GIF, M P E G jeden. Słuchanie oraz zgrywanie muzyki z płyt audio. Zgrywanie do formatu A T R A C trzy. Odczyt również w M P trzy.
Odtwarzanie, nagrywanie płyt D V D N T S C. Każdy materiał, który posiadamy, możemy edytować, po czym nagrać na czystą płytę w formacie D V D. Wsparcie dla D V D R plus miało być uzyskane z kolejną aktualizacją, która już nigdy nie nadeszła. Możliwość wyszukiwania kanałów analogowych pasm U K F oraz telewizji kablowej. Zgrany materiał na dysk możemy edytować, dźwięk, obraz, przenosić plik między urządzeniem a konsolą Sony P S P. Przeglądanie kanałów growych o nazwie PlayStation Broadband Channels to taki mały informator, przewodnik o grach i akcesoriach. Każda z firm mogła mieć swój kanał przedstawiający najnowsze informacje ze świata gier wideo. Oraz oczywiście granie w gry z PlayStation jeden oraz PlayStation dwa. Gry, jakie umieścimy do naszej konsoli, muszą być w formacie N T S C, gdyż tylko w Japonii ten sprzęt zadebiutował. Z porównaniem gier palowskich gry japońskie z PlayStation jeden są pakowane w pudła od pudełek C D Audio. Instrukcja jest zarazem okładką, jak i książeczką. Wersja na PlayStation dwa są niemal identyczne, gdyby nie japońskie znaki. Warto zwrócić uwagę na mało wyraźne tłoki na płytach, przypominające bardziej nam wersję dawnych ruskich tłoków.
こちらです、左馬助殿。
Jeżeli chodzi o jakość obrazu, pierwsze PlayStation jak i PlayStation dwa nie słynęły ze swojej jakości obrazu.
姫様 を本丸に連れ去っ たとしたら、道は二つしか考えられません。
Nie mylić z jakością grafiki, to dwie różne rzeczy.
今は使われていない 客 曲がりと、もしくは北側の表道です。
Dopiero nadejście standardu H D M I przyniósł ze sobą dobrą jakość obrazu.
俺は北に行く。お前は向こうから待ってくれ。
わかったわ。
Na porównaniu widać, że na kablu komponentowym obraz na P S dwa wydaje się bardzo nasycony kolorami, przez co wydaje się, jakby ktoś grzebał ustawieniami w telewizorze. Nagrywałem to prosto z kabla, więc żadne grzebanie w ustawieniach nie wchodziło w grę.
przez co niektóre elementy w otoczeniu wydają się zlewać. Z kolei na P S X-ie kolory są naturalne, do tego gra wydaje się mieć więcej detali, można to zobaczyć na twarzy czy zbroi bohatera. Z kolei na Composite różnica jest już o wiele bardziej widoczna. Gry na P S dwa wydają się, jakby były za mgłą, brakuje im detali i kolorów. Na P S X-ie obraz jest wyraźnie ostrzejszy, choć nie tak ostry jak na komponencie. Ogólnie w obu przypadkach gry P S dwa, na których testowaliśmy konsole, zyskiwały na jakości obrazu. P S X oferuje najlepszy obraz dla gier z czarnulki. Sprawdziłby się również jako idealny sprzęt do grania z gier P S jeden. Gry wyglądają ostro jak żyleta, dopiero wtedy widać, jak słabe wyjście wideo miało pierwsze PlayStation. Jeżeli kogoś nie bolą ostre krawędzie, to będzie zadowolony. Jakość emulacji gier z jedynki jest na podobnym poziomie co na o wiele mocniejszym PlayStation trzy. Odpalone gry na P S X-ie wyglądają lepiej, w szczególności z gier na PlayStation jeden. Obraz jest ostrzejszy, tekstury bardziej wyraziste. W przypadku gier na PlayStation dwa różnica jest mniejsza, ale mimo to gry wyglądają lepiej. Wielkość oraz waga konsoli. P S X trzydzieści jeden przecinek dwa centymetra szerokości, osiem przecinek osiem centymetra wysokości, trzydzieści dwa centymetry długości. Waga to pięć przecinek osiem kilograma. Pod względem poboru mocy watomierz w menu konsoli lub w grze, nie ma tu różnicy, pokazuje około czterdziestu siedmiu watów, gdyż sam transformator prądu z dwustu trzydziestu na sto dziesięć woltów pobiera sześć watów, dlatego łącznie pokazuje około pięćdziesięciu trzech watów. Wyłączona konsola wykazuje pomiar dwóch watów. Jest to dużo jak na przewód włączony do gniazdka. Użytkownicy sprzętu skarżą się na nieefektowne wywietrzniki, przez co P S X jest narażone na przegrzewanie. Według naszego pomiaru P S X po godzinnym graniu w grę z PlayStation dwa osiągnął maksymalną temperaturę dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza przy dwudziestu stopniach temperatury w pomieszczeniu. Pomiar hałasu sięgał w granicach czterdziestu sześciu decybeli w pomieszczeniu, które ma trzydzieści sześć decybeli, co nie jest głośnym sprzętem.
Tak jak wspominałem wcześniej, P S X nie projektował oddział zajmujący się konsolami Sony Computer Entertainment, a po prostu Sony Corporation, które nie miało wcześniej do czynienia z tak skomplikowaną maszyną. Sprzęt odtwarzał filmy, zgrywał telewizję i był konsolą do gier. Zrobili kawał dobrego sprzętu, lecz wielofunkcyjność szła razem z wysoką ceną. P S X jest sprzętem, który zainteresuje tylko najbardziej zapalonych kolekcjonerów. Dla zwykłego człowieka szukającego P S dwa o wiele lepszym wyborem będzie kupno zwykłej PlayStation dwa lub P S trzy, która umożliwia odpalanie gier również z P S dwa. To były piękne czasy, jak Sony koncentrowało się na konsolach multimedialnych, gdzie obecnie w PlayStation cztery mamy to mocno ograniczone. Sony P S X jest pięknym urządzeniem wyprzedzającym wtedy czas. Niestety sprzęt był zdecydowanie droższy od PlayStation dwa, który spełniał nam podstawowe funkcje jak granie, oglądanie filmów i słuchanie muzyki. Zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami o P S X-ie. Oceniając i komentując wspierasz moją pracę. Cześć!